Cześć, witajcie. Przejedziemy się teraz windą w czeskim Cieszynie. No tu jest napisane akurat po polsku, ale to jest czeski Cieszyn. O, proszę bardzo. A, jest wszystko po polsku tu jest napisane. Ale no. Czechy, Czechy, Czechy. Proszę bardzo. Zamek Cieszyn tutaj jest. Tu winda. Przejdziemy się nakaz przewożenia rowerów. No. Zobaczymy. A, taka panoramiczna, o, trochę taka dziadowska, o. I parter. Mam nadzieję, że to zjedzie. Jedzie. Elegancko. Winda w czeskim Cieszynie. Nic tu wolę nie klikać, ale no, fajna. No, fajna jak fajna. W miarę polecam. O chuj, gdzieśmy tu zjechali. A tu. No. Zaraz na pierwsze. No. Średnio. Urus, Urus ktoś napisał. Jakiś Wandalus. Stal Mielec, a no bo to jest Śląsk. Aha, Śląsk, na granica, ale no. Ło, już? No chyba już. No, w miarę fajne.